W województwie podlaskim mieszka obecnie 67 osób, które mają więcej niż 100 lat. To o 16 osób mniej niż w lutym ubiegłego roku. Najstarszą seniorką z naszego regionu jest mieszkanka Lipska, która ukończyła 1 września 109 lat. Wraz z setnymi urodzinami seniorzy otrzymują specjalne comiesięczne świadczenie honorowe. Wysokość tej dodatkowej emerytury może być różna. Wszystko zależy od tzw. kwoty bazowej, która obowiązuje w dniu ich setnych urodzin. Stanowi ona 100% przeciętnego wynagrodzenia za rok poprzedni, pomniejszonego o składki na ubezpieczenie społeczne. W tym roku każdy senior, który ukończy 100 lat już 1 marca, dostanie 4512 zł 41 groszy brutto. Rok wcześniej była to kwota 4294 zł 67 groszy brutto, a 2 lata temu 4003 zł 88 groszy brutto. Wysokość kwoty przeznaczonej dla stulatków jest ustalana każdego roku i obowiązuje od 1 marca do końca lutego następnego roku. Dlatego w każdym roku jest różna, ale raz przyznana dodatkowa emerytura nie ulega zmianie i jest wypłacana do końca życia w tej samej wysokości. Na terenie działania białostockiego ZUS dodatkowa emerytura płynie co miesiąc do 67 osób, które szczęśliwie doczekały setnych urodzin. Najstarszy mężczyzna w grudniu skończył 105 lat i mieszka w Białymstoku. Aby otrzymać świadczenie honorowe, wystarczy mieć 100 lat. Nie trzeba składać żadnego wniosku, ponieważ zostanie ono przyznane automatycznie. Wypłata jest niezależna od emerytury oraz dodatków przysługujących z innych tytułów. To świadczenie może wypłacać zarówno Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, jak i resortowe zakłady emerytalne, takie jak MSWiA oraz MON. Świadczenie to dostają z ZUS także ci, którzy nie przepracowali w swoim życiu ani jednego dnia i dlatego nie pobierają ani emerytury, ani renty. Takim osobom również należy się dodatek dla stulatków, ale w tym przypadku niezbędne jest złożenie wniosku, gdyż nie znajdują się w systemie ZUS. Do wniosku należy dołączyć dokument potwierdzający datę urodzenia. To ważne szczególnie dla kobiet, które niekiedy przez całe życie zajmowały się domem i nie zawsze wychowały czwórkę dzieci, by otrzymać świadczenie Mama 4+. Przez to nigdy nie pracowały, więc nie mają przyznanej emerytury.